Witam. Dzisiaj chciałem pokazać, zaprezentować moją WSK. WSK 125. WSK jest z 85 roku. Jest praktycznie w oryginale. I co chciałem tu powiedzieć? No, stoi już tu jakiś czas. Trzeba ją po prostu wyciągnąć, bo była już tu po prostu no, nakładzone różnych rzeczy na nią i co ino. Stoi około 2 lat. I teraz co? WSK ma od nowości przejechane 41 907 km. I w pewnym momencie silnik zaczął pukać, stukać, dzwonić, ale jeszcze szło jeżdżać, jeszcze ileś kilometrów, któryś tysiąc przejechałem i na końcu coś chrupnęło, stanęło i koniec. Silnik się kręci, ale no raczej kompresji nie ma. I teraz no jest jak jest, przydałoby się nią troszeczkę zająć. WSK jest, mówię, od nowości praktycznie oryginalna, jest zarejestrowana, ubezpieczona. Silnik jest ciągle ten sam, oryginalny cylinder, wał jest ten sam, łożyska są te same, zapłon jest ten sam, kosz sprzęgłowy ten sam, aby kartery z tego co wiem są wyłupane tutaj od łańcucha i z drugiej strony jest kopka przyspawana, chyba jest trzeci raz i któryś był tłok, nie wiem czy nie drugi już tłok założony. A tak to wszystko jest jeszcze oryginalne. I z tyłu jest zębatka założona od starszego typu, ale tą oryginalną też mam. Opona jest chyba z trzecia też założona na tyle. Z przodu jeszcze jest oryginalna opona z 84 roku. Już też ma pajączynkę, by przydało się pomału wymienić, ale na razie jeszcze jest, jeszcze jeździć szło. I tu z przodu był jeszcze odblask zrobiony w środku, ten odbłyśnik. Do firmy dałem, która naprawia takie lampy i jest super zrobione, elegancko to odbija. I WSK zostanie rozebrana, silnik rozkręcony. Zobaczymy, co tam w środku będzie, co trzeba będzie, to będzie trzeba zrobić, jeśli pójdzie jeszcze zrobić, bo po tylu tysiącach kilometrów to może już się nie będzie to nadawać do remontu. Tu jeszcze kiedyś była klamka wymieniona na taką czarną i tak zostało. Ten poprzedni właściciel przewróciła mu się po prostu i ja mu to chyba nawet zakładałem tą klamkę i tak zostało, już nie robiłem nic po prostu. WSK jest w dość ładnym stanie i mówię, teraz ją odkopałem tutaj, zostanie wyciągnięta i z tym silnikiem zobaczymy, co tam jest w środku. Aha, i jeszcze został wyciągnięty akumulator, bo No jak nie chodziła, to po prostu ten akumulator został wyciągnięty. A tak to jest zarejestrowana, ubezpieczona na białe tablice i tak to wygląda. Jeszcze pokażę zaś z drugiej strony, jak ją tu wyciągnę. Na razie dziękuję. O, witam. Mamy tu WSK już wyciągniętą, jest z drugiej strony. I teraz pokażę, tu było zaspawane ten starter, bo po prostu poprzedni właściciel gdzieś tam jechał i przepuściło mu tu na frezach i mówi: weź mi to szybko spawnij, żebym nie musiał zapychać. I tak pospawałem i nawet ileś tam tysięcy kilometrów było przejechane. Z tej strony tak ona wygląda. Jeszcze nigdy nie była malowana. Opona jest z 84 ta przednia roku, jeszcze oryginalna. Już mówię, ma pajęczynkę, by musiała być pomału wymieniona. I co? W środku, w silniku jest... Silnik praktycznie jest oryginalny. Coś tam było robione, ale praktycznie wszystkie podzespoły są oryginalne. I teraz jeszcze co? Ta opona już, tak jak mówiłem, jest chyba trzecia tylnia założona. WSK, tu pod siedzeniem jest jeszcze sznur, linka holownicza, zestaw świec, klucze, jakiś drucik, przewód, wszystko co do jazdy potrzebne. Zamknę tutaj jeszcze to siedzenie. O, i mówię, będzie trzeba się zająć silnikiem, bo ten silnik po prostu nie ma kompresji wcale. Coś tam się stało i jeszcze nic nie patrzyłem, nic nie zaglądałem, co tam jest. Już ma nowszego typu tą stacyjkę, tego typu samochodowego, jak to tam niektórzy nazywają, od Harta. I jest troszeczkę też rama zmieniona, instalacja jest troszeczkę zmieniona, to nie jest tak jak zwykła WSK, jest troszeczkę coś tam pozmieniane. I z tej strony tak wygląda. Aha, jeszcze był ten tłumik, tutaj też był. Tylko nie dam rady teraz jej przestawić, ale może dam. O, ten tłumik jest założony też inny, bo ten stary to w środku po prostu wszystko w nim latało i po prostu miałem takiego, to założyłem takiego. A tak to jest WSK, mówię, w oryginale. I będzie zobaczony silnik, co tam. Jak może go będę rozkręcał, to pokażę, jak to wygląda po tylu tysiącach. A WSK ma przejechane 41 907 dokładnie kilometrów. Według mnie wytrzymała bardzo dużo. I wszystko było sprawne, było jeżdżane nią na co dzień. Gdzie było potrzeba, to było jechane. WSK szła, paliła od kopnięcia, wszystko ładnie, pięknie. I na tyle.
Tutaj mam odkręcone kolanko. O! I proszę zobaczyć, ile nagaru było. Już ostatnio to coś trochę tak nie chodziła przed po prostu całkowitym popsuciem się. W kolanku jest, nie wiem, widać chyba nagar. Ale tutaj w tej rurze to raczej nie widać. No i będziemy dalej rozkręcać. No, zdjąłem pokrywę od zapłonu i tu, co tu już widać, że tu jest wykruszona ta pokrywa. Będzie ją trzeba tu wyspawać. Zobaczymy jeszcze, jak ślimak tutaj w jakim stanie jest. I tu tą pokrywę się wyspawa. I co tu widać dalej? Co się okazuje? Że tu jest, w tym miejscu jest pęknięte magneto. Po prostu chyba od wibracji albo od czego pękło. Jeszcze widać tu oryginalnie. Nie wiem, czy to będzie widać. O! Na cewce tutaj oryginalny, fabryczną pieczątkę. I jeszcze co się okazuje, tu już jest blacha po prostu zaślepione, nie było zaspawane, tylko blaszka jest, widać, zrobiona. Nawet ja to może kiedyś dorabiałem w 90 latach temu panu, co od tego pana ją mam, po tym panu, bo ten pan już nie żyje dawno. I wałek zdawczy też jest nakrętka zaspawana. Najprawdopodobniej ja też to kiedyś zaspawałem temu panu, bo tu już nie było chyba co przykręcić. To wszystko się tu rusza. Nie wiem, czy to widać. Nie, nie ma tragedii jeszcze, na tyle kilometrów, ale tu będzie trzeba chyba nowe wałki wszystko założyć, bo będzie musiało być wszystko. I to jest na tyle. I tu regulowane były platynki przy 34 tysiącach. 34 415. To ja te platynki regulowałem, chyba nawet podszlifowywałem, bo były podpalone, ale platynki są te samuśkie jeszcze. To jest wszystko jeszcze oryginalne. I zębatkę też będzie trzeba wymienić. Pokażę, jak on w środku jeszcze zaś wygląda. To na tyle. No i mamy serduszko wyciągnięte. Kartery są zgodne, numery. Nawet nie jest za brudny. Taki sobie. Cylinder ma wszystkie żebra. Co tutaj widać? Nawet pierścienie tam jakieś są. Może kiepsko tu widać, ale coś tam widać. No i będziemy rozbierać i będziemy dalej.
Zobaczymy, co tam w środku jest. I tu no, rama nawet jest w dość ładnym stanie. Nie jest brudna, tu jedynie nóżki będzie trzeba poprawić troszeczkę, bo tu już jest coś kombinowane, są po tylu kilometrach, to miały prawo się podjechać. O, i tutaj pokażę dalej. Ściągłem cylinder, zdjąłem i teraz co się okazuje? Że rozleciał się wał i będzie słychać chyba to pukanie. Jest luz, góra, dół. Łożysko się na dole rozleciało całkiem na korbowodzie. Igiełka wyleciała, wleciała między tłok a cylinder, zablokowało pierścienie, porysało. Tu u góry nawet widać odbicia od tych igiełek. Tłok nie ma śladów zatarcia, jest oczywiście tutaj trochę przykopcony, ale śladów zatarcia nigdzie nie ma. Tylko to tutaj od tej igiełki. I tak samo na głowicy. Tu po prostu widać, że to napierniczało, bo jakiś czas już dzwoniło. I to po prostu tu pokaleczyło tą głowicę ta igiełka. No, trochę ostrość kiepska, ale telefonem to tak jest. I jeszcze co pokażę cylinder. Nie wiem, czy będzie widać, ale cylinder jest w dość ładnym stanie. Nie ma, tu jeszcze nie ma rantu. Praktycznie nic ten cylinder. On ma 42 tysiące kilometrów prawie przejechane na tym cylindrze. Tu jest aby taka rysa. O, co teraz ta igiełka zrobiła tą rysę. A tak to ten cylinder był naprawdę, jak zaczęło dzwonić, miałem zaraz ściągnąć i jeszcze cylinder by był w jeszcze lepszym stanie. Ale tak jest cylinder elegancki. Ma wszystkie żebra i tu mówię, nie ma rantu u góry praktycznie wcale. Rozbierzemy a głównym winowajcą był właśnie wał. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Jak to chodzi i stuka. Dobrze, teraz jeszcze tu trzeba będzie zębatkę odszlifować, bo jest zaspawana. To już ja nawet to kiedyś zaspawałem, bo nie było już do czego przykręcić. Odszlifujemy to, zobaczymy i tu Z drugiej strony będzie trzeba tak samo starter odszlifować i zdjąć. To ja też zrobiłem, przyspawałem kiedyś, bo już nie było frezów, nie było po prostu. Ale to jeszcze ten pan poprzedni chciał tak mieć zrobione na szybko, bo gdzieś tam wyjeżdżał i mówi, żeby nie musiał pchać, tylko i tak trzymało do dzisiaj, po prostu aż silnik nie padł. Dobrze, pokażę zaś dalej jeszcze, jak to wygląda. Jeszcze raz tutaj góra, dół po prostu jest to wszystko. O, już tutaj zębatkę odszlifowaliśmy. Zębatka jeszcze może nie najgorsza, ale będzie założona nowa. Najlepsze z tego to jest ta podkładka, jest elegancka. Nie, nawet nie zamęczona. I nakrętka. Trzeba było odszlifować, bo gwintu zero. I tu pokażę ten trybiczek. Po prostu nakrętka tu wchodziła jak chciała. Jeszcze trochę gwintu widać jest, ale nie trzymało to. I teraz jeszcze pokażę z drugiej strony tą nóżkę. O, taki był frez. Też jest odszlifowane. Proszę bardzo, nóżka. Jeszcze nawet się trzymie. Ale to już tu nie miało prawa działać. Musiało być przyspawane kiedyś. I teraz jeszcze pokażę jeszcze coś ciekawego. Tu było już na silikon. Oczywiście ten silnik był rozbierany, to nie, że nie był remontowany, coś tam było rozbierane, uszczelniany był. Na silikonik jest. I tu, w tym miejscu, ja zaś później jeszcze pokażę, jak to rozbiorę. W tym miejscu jest zaklejone poksipolem. Ja to zaklejałem osobiście. I jeszcze chyba było zaklepane aluminium. Kiedyś, jak miał silnik 11 tysięcy kilometrów, on był rozbierany, bo coś tam nie chciało i olej wyciekał. Jak się okazało, to tutaj była fabrycznie dziura od odlewu i taki silnik złożyli i żeby go sprzedać, żeby olej nie wyciekał, to był wciśnięty szmatek, drewienko było wciśnięte na szmatek. I tak był silnik sprzedany.
I ja to po prostu troszkę poprawiłem i to wszystko. I do dzisiaj tu jest właśnie sucho, nie ćkło. I do dzisiaj tak chodziło to. Tak we fabryce sprzedali silnik. Kijek był po prostu wciśnięty na szmatek i nie ćkło, olej był i wszystko. Żeby to miałem kiedyś telefon, szło nakręcić po prostu, to bym kiedyś to nakręcił może, ale kiedyś nie było takich możliwości. Dobrze. Będziemy dalej pacjenta rozbierać. No i koło magnesowe jest ściągnięte. Koło magnesowe tu jest pęknięte, ale poza tym jest w bardzo ładnym stanie. Klin nieuszkodzony. Na klin tu, proszę bardzo. Dosyć ciężko nawet się ściągało porządnie, ale tak jest magnesy, wszystko ładnie. Może tylko by wystarczyło tu spawnąć i koło by dalej szło. I zapłon w takim stanie jest. Jeszcze oryginalna cewka tu z jakimś numerem, chyba 41 coś. Pisze tam, nie wiem co to pisze. I cewki są... Kiepsko ostrość tu mi łapie. Cewki są dosyć ładne. Jedynie to może platynki by trzeba było wymienić tutaj. Poza tym jest... Tak to wygląda. Wszystko jest oryginalne jeszcze. Dobrze, no będziemy rozbierać dalej. No i kręcimy dalej. Zdjąłem pokrywę. Tyle było syfu na dole. Proszę bardzo. Ale coś tam musiało. Po tylu latach. Ona ma 40 tysięcy kilometrów przejechane. 42. Łańcuszek jest też wyrobiony, ale jeszcze nie jest nie wiadomo jak wyrobiony. Tarcze sprzęgłowe mają 2, 7, 2,5. Przekładki jeszcze w nie najgorszym stanie. <laughs> Nawet nie jest to takie zajechane. Półksiężyc, jeszcze gdzie ja go włożyłem? Tu startera to jest w idealnym stanie. Tu nie ma żadnego zużycia śladów, nic. Aby ten wałek po prostu. I co tu jeszcze? I zabierak tak samo sprzęgła.
Jak nowy. Kosz sprzęgłowy też widać, że dosyć jest, tylko tu chyba spadło to zabezpieczenie, bo odbija. Ale łańcuszek będzie tak musiał być nowy, chyba zębatka. Zębatkę jeszcze mam z czasów PRL-u. Nie wiem jak z tym koszem, to widać, że dosyć ładne są zęby jeszcze. Jak będzie trzeba, to się założy nowego. I tak to wygląda. Olej, wszystko w środku było. Sprężyna jest cała. I zaraz ściągniemy jeszcze tutaj zębatki i kosz sprzęgłowy, zębatkę i kosz sprzęgłowy, łańcuszek. No, zdjąłem kosz sprzęgłowy. Oczywiście tradycyjnie rozwalona zabezpieczenie tutaj przeleciało przez zabezpieczenie. I o, tak jak przy wszystkich WSK-ach jest po pewnym czasie, ale zęby są podjechane, ale jeszcze nie są wcale takie najgorsze. Kosz jest w dość ładnym stanie. Nie jest nie wiadomo jak podjechany tutaj. O, teraz może jest dość ładny. Będziemy może go ratować. Nową może zębatkę się zapunktuje. Zobaczymy jak będzie łańcuszek nowy. Ta zębatka jest w bardzo ładnym stanie. Ta malutka. Weźmiemy ją, no wymyjemy wszystko i zobaczymy, ale na moje to ona jeszcze by mogła śmiało być założona. Co się okazuje? Łańcuszek sprzęgłowy jeszcze jest oryginalny. Nie wiem, czy to będzie widać. O, na przykład tu jest znak Rometa. Czy Rometu. Proszę bardzo. Tutaj jest też znak Rometu. Łożyska jeszcze są oryginalne. Polskie. Fabryka łożysk tocznych. Zero luzu. No i będziemy rozbierać dalej. No i mamy silniczek rozebrany. I co się okazało? Że wał, blacha po prostu odpadła i tarła się tutaj o karter, ale łożyska są w idealnym stanie. Nie ma na nich nic luzu. Tylko tu jest pełno opiłków od tej blachy, pełno się śrutowało. To łożysko jest tu idealne. O, tu oczywiście tulejka wypadła standardowo, rzadko kiedy jest niewypadnięta. Karter by był w dość ładnym stanie. Tu jest tylko dorobiona taka blacha, osłona. To ja już kiedyś nawet dorobiłem chyba. Hen. Miał 13 tysięcy kilometrów, to był rozebrany, bo nie chciał chodzić i to najprawdopodobniej wtedy było zrobione.
Simmering jeszcze jednowargowy. Nie wiem, co to jest za simmering, ale nic tu nie wyciekało. Jeszcze jest mięciutki, elegancki. Teraz co dalej? Drugi karter. Skrzynia biegów. Tu tak samo jest pełno takiego srebrzanki, po prostu już się coś śrutowało, ta blacha pewno. Łożyska nie mają <laughs> luzu, nic. Po 42 tysiącach kilometrów zero luzu. To jest ten wałek zdawczy. Wałek jest w dość ładnym stanie, niewyrobiony, no ale tu po prostu ten gwint to albo go po prostu naprawić, albo się kwalifikuje wałek do wymiany na jakiś inny, ale tu zębatka sama to jest w idealnym stanie, żaden bieg nie wyskakiwał, nic. I ten wałek tutaj, to jest chyba 23, jeśli się nie mylę, jest po prostu wyrobiony i on ma tutaj bardzo duży luz. To będzie trzeba wymienić albo oba razem, albo po prostu ten sam. Mam jeszcze gdzieś oryginalnego z czasów PRL-u nowuśkiego. I tulejka oczywiście tu z tego karteru, ona luźno tutaj wpada. Też ją będzie trzeba nową dotoczyć, roztoczyć pewno troszeczkę gniazdo i nową dorobić. I tak jak już mówiłem, ten wałek pośredni też może albo będzie cały nowy, albo tylko ten tryb. Dwójka jest w dość ładnym stanie. Troszeczkę może gdzieś tam podjechane, ale nie wyskakiwały te biegi, nic kompletnie. Takich trybów też mam tam kilkanaście, więc nie ma problemu. Jedynka też jest dość ładna. I wałek główny, tu ta tulejka siedzi ciasno, a tu wałek główny jest dość ładny, tylko tyle, że po prostu łożysko no jest, po prostu będzie trzeba chyba na klej wsadzić i będzie gitara. Poza tym jest dość ładne. Wszystko, łożyska są jeszcze oryginalne, PRL-owskie. Trybik jest niewyjechany od pierwszego biegu. Ten tutaj, co załącza trójkę, też jest niewyrobiony. Jedynie będzie trzeba tą końcówkę troszkę przeszlifować i we wałek zdawczy dorobi się nowa tu tulejka, żeby to wszystko było ładnie. Jak będzie inny wałek zdawczy, to się ładnie zgra wszystko i będzie elegancko. I teraz jeszcze co pokażę. Tu, jak mówiłem, łożyska nie mają luzu. Zmieniacz jest w dość ładnym stanie. Troszeczkę tu go będzie trzeba dobić, doklepać. Oczywiście wszystko umyć będzie trzeba. Ta tulejka, jeśli będzie potrzeba, to też będzie dorobiona nowa. I teraz co? Tu mówiłem kiedyś, że było zaklejone. Tu w tym miejscu, nie wiem, czy widać, że to było klejem zaklejone. I teraz, a bo tu tulejka chyba wypadła.
O, i to ja też kiedyś zakleiłem. A dlaczego już mówiłem? I tu jest zaklepane w tym miejscu. Widać? Wytrę jeszcze. Jest zaklepane, bo tu było po prostu fabrycznie, był odlew z dziurą i po prostu był szmat, kołeczek wciśnięty na szmatek, żeby olej nie leciał i tak był motocykl sprzedany. Tu są łożyska, mówię jeszcze na nich, oryginał Poland, fabryka łożysk stocznych, zakład czwarty. Oryginalne łożyska. Trzeba wymyć, wyczyścić. No i to będzie tyle chyba. To tutaj zaspawamy, poprawimy, gdzie będzie potrzeba. I nowe uszczelki dostanie, nowe łożyska. Tu jest pełno takiego błota. No jak to przy WSK-ach, no ale co one, to jest po prostu tutaj zbiera ten cały syf w tych gniazdach. I jeszcze chciałem pokazać, aha, wał. Wał korbowy. Tu jest w idealnym stanie. Czopy nie są praktycznie wyrobione, nic kompletnie. Gwinty, wszystko jest idealne, ale tu jest luz. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. I to było cała winę ponosiło ten wał. Całą winę robił. I co się okazało, że tu w środku, nie wiem czy widać, ale te rolki są, ale po prostu ten koszyczek się najprawdopodobniej rozleciał. I wał będzie trzeba zregenerować. I teraz jeszcze co, ja go pokażę. Tu jest ten wał oryginalnie zaspawane blachy. To ja kiedyś robiłem, ale przy 11 tysiącach kilometrów. Bo przy 11 on nie chciał chodzić i trzeba go było po prostu rozebrać, wyczyścić, bo jakiś czas stał. I do tego czasu, do tych 40, bo teraz ma 40, prawie 2000 kilometrów przejechane. I tu po prostu ta blacha też była pospawana i też odpadła, odchyliła się, o. I tą blachę ja też kiedyś pospawałem, obie były pospawane. I spawy nie wytrzymały tego. I po prostu blachy będzie trzeba albo nowe, albo te same ładnie obrobić i zakuć porządnie. A motocykl do końca chodził. Ma 42 tysiące kilometrów. Tu tą tulejkę już kiedyś też dorabiałem, oczywiście. To nie, że nie było tu nic zrobione, było. Ale tu jest luz na... No nie mam jak tego nakręcić. Jedną ręką. Nie wiem, czy będzie widać. Luz jest na tym łożysku słychać. I jeszcze co pokażę? Pokażę jeszcze koszyk łańcuszek sprzęgłowy, że tu po prostu w łańcuszku nie ma Już o, tu widać. Po prostu są kawałki powyłupywane tych rolek. A łańcuszek jeszcze oryginalny. Wytrzymał 42 tysiące kilometrów. Tam bez kilku kilometrów, ale 42 tysiące. Wszystko jest, o, tu też widać, że jest wyłupane. Tutaj. Tu jest już wyłupane. Po prostu jest zamęczone. O, tu jeszcze lepiej widać wyłupane. Tu widać wyłupane chyba. I tu widać wyłupane, tu widać wyłupane, tu. Łańcuszek też ma 42 tysiące, a łańcuszek też jest oryginalny, tak jak tam pokazywałem jeszcze. No i to by było na tyle. Teraz umyjemy to wszystko, wyczyścimy i umyjemy, wyczyścimy i będziemy myśleć o która tam ta zębatka będzie musiała być nowa, wałek zdawczy czy co, tulejki to będzie trzeba podorabiać. Cylinder pójdzie do szlifu. A wał nie wiem, może sam zregeneruje na korbie Duelsa i myślę, że będzie dalej chodzić. To by było na tyle.